W dniu dzisiejszym nasza drużyna juniorów starszych Zetkama Doral Nysa Kłodzko wraz z trenerem Marcinem Radomskim rozpocznie rywalizację w półfinałach Mistrzostw Polski U19 w Katowicach.
Oprócz nas będą gospodarze, drużyna z Katowic UKS 27, drużyna z Gdyni i drużyna z Warszawy. Celem dla każdej z drużyn jest awans do finału Mistrzostw Polski. Dla nas no, to byłaby spektakularna historia, no bo jeszcze na tym poziomie nigdy nie byliśmy. W półfinałach ta grupa, będąc w rozgrywkach kadeckich, była już na poziomie półfinałów Mistrzostw Polski, więc my jakby powtarzamy dojście do tego finału. No ale wiadomo, że przy U19 to już jest taka, bo to jest ostatnia kategoria taka młodzieżowej koszykówki. My mamy dwóch chłopców, dla których to są, może to być ostatni ich turniej w karierze młodzieżowej, bo przechodzą już do wieku seniora. Więc tutaj ranga jakby tej imprezy jest już wyższa, no bo poziom jakby sportowy no jest już dużo, dużo wyższy, więc dla nas tak, dla nas to jest ogromny sukces.
Tak, no zdecydowanie dla mnie ważny. Pierwszy raz jestem w takiej stawce jakby w mojej karierze juniorskiej. No i tak naprawdę ten turniej zadecyduje o wszystkim. Czy będziemy to dalej kontynuować, czy po prostu skończymy naszą przygodę na półfinałach. No, będę szedł na studia do Wrocławia, ale jak z koszykówką zobaczymy, gdzie będę dalej grał. Czy w Kłodzku, czy może gdzie indziej, to jeszcze nie wiadomo.
No, mecz na pewno jest bardzo istotny, gdyż chcielibyśmy zajść gdzieś dalej na pewno w tym turnieju. Możliwe do finałów. Myślę, że cała drużyna by chciała tam zajść, ja tym bardziej, bo to mój ostatni rok w juniorach. A gdzie później? Nie mam zielonego pojęcia. Nie wiem, czy dalej będę grał w kosza, czy zakończę swoją przygodę w tym momencie, ale wydaje mi się, że będę chciał kontynuować, no bo to jednak sport, z którym jestem związany przez ponad połowę swojego życia.
To jest już tak naprawdę nieodłączna część mojego życia. Więcej trenuję niż nie trenuję. No nie wyobrażam sobie życia bez tego na razie, teraz tego co mam. Jako junior jeszcze będę mógł zagrać za rok, bo jestem młodszy, ale poszedłem o rok szybciej do szkoły, więc teraz też będę kończył szkołę i prawdopodobnie na studia gdzieś do Wrocławia pójdę.
Jedziemy z nadziejami, żeby powalczyć, bo do finału dostają się dwie drużyny. Ja przygotowując się do tego turnieju mogę stwierdzić, że drużyna z Gdyni no, będzie poza zasięgiem, natomiast drużyna gospodarzy oraz drużyna z Warszawy są to drużyny, z którymi już możemy rywalizować i tutaj będzie walka największa, bo drugie miejsce też daje awans do finału.
Cieszę się, że drużyna awansowała do półfinałów Mistrzostwa Polski U19. Jako Gmina Miejska Kłodzko cały czas staramy się wspierać sport, wszelki sport, ale tutaj w tym przypadku dosyć mocno koszykówkę. Liczę też na to, że młodzi zawodnicy Przyjadą z tarczą z Warszawy. Życzę im wszystkiego dobrego, przede wszystkim sukcesu, żadnej kontuzji, no i wszyscy trzymamy za nich kciuki.
W piątek 16 gramy z gospodarzami i ja wiem, że jak przyjadą nasi kibice, ten szósty zawodnik, to może to chłopakom dodać troszeczkę skrzydeł, a ten mecz otwarcia to zarówno dla nas, jak i dla gospodarzy, dla każdego to będzie duża presja i stres i tutaj każda pomoc to jest na wagę złota.
Burmistrz miasta Michał Piszko ufundował busa, którym kibice z Kłodzka będą mogli pojechać do Katowic i wspierać naszych zawodników. Trzymamy kciuki za finał.